Słuchajcie, modlitwa. Modlitwa to bardzo ważna sprawa. Ojciec Pio wręcz Ciebie zachęca, bądź pilny na tej sprawie i też dzisiaj da nam bardzo ważną wskazówkę, jak się modlić. Bo my czasem myślimy, że to trzeba mieć przemowę wielką taką, wspaniałą przemowę, żeby tak powiedzieć, taką mieć przygotowane sobie coś, że idziemy tam i co, ja przygotuję, jak nie mam przygotowane, to co? To co zrobić? To trzeba milczeć. Dzisiaj to sobie porozmawiamy. Samaria. Bądź pilna w modlitwie i medytacji. Ciekawe, trzeba być w tym bardzo pilnym. Ojciec Pio to bardzo często podkreśla wręcz, taką modlitwę, że szykujemy się do jakiejś walki duchowej, do jakichś problemów duchowych. Trzeba pogłębić to przez modlitwę. Trzeba walczyć przez modlitwę. Nie ma innej drogi, po prostu modlitwa to jest ta potężna, potężna sprawa, widzisz. I medytacja, więc właśnie rozmyślanie, nie chodzi o jakieś medytacje te niby hinduskie, to nie są medytacje, to jest otwieranie się jakichś demonów po prostu. Nie ma tam nic Bożego w tych medytacjach, jakichś tam nie wiadomo wschodnich. To nie jest medytacja. To nie jest prawdziwa medytacja chrześcijańska. <laughs> Widzicie? Bardzo ważne. Powiedziałaś mi, że już zaczęłaś. Ach Boże, jakże jest to wielka pociecha dla Ojca, który Cię kocha, jak własną duszę. Widzicie, ciekawe, jak ta, że my zaczynamy tak pogłębiać się w modlitwie. Wy, wykonać wysiłek, zacząć odmawiać różaniec, zacząć jakąś praktykę pobożną, nie wiem, adorację, czy coś. Widzisz, to Panu Bogu się bardzo podoba. Ojciec Pio pokazuje, to o, sprawia mu ogromną radość. Czemu? Bo on ma wtedy czas, żeby tak bezpośrednio się z tobą skontaktować. To nie znaczy, że od razu tam będzie, o, telefon, o, coś tam tu, słuchaj, ty teraz tu zrób to i tamto. No nie będzie tak. Ale to jest ogromna już pociecha dla Boga. Widzisz? Dla Ojca, który Cię kocha jak własną duszę. Ciekawe, jak Pan Bóg nas kocha. Jak własną duszę. Chciałby, to jest niezgłębione po prostu, jak Bóg nas kocha. Wyobraź sobie, pójść na krzyż. Za każdego z nas, za każdego z nas osobna by mógł pójść na ten krzyż. To jest tak wielka miłość. Trzeba na nią odpowiedzieć. Odpowiedzieć życiem też. Takim życiem Ewangelią, życiem prawdą, walką taką, zbawienie o swoje, o innych też. Trzeba pomagać innym w zbawieniu. No, można też nam pomagać. Wtedy docieramy do większej liczby tych podopiecznych i tych, co trzeba tam pomóc im, poznać Ojca Pio. Trwaj w ciągłym rozwijaniu się w tym świętym ćwiczeniu się w miłości do Boga. Trwaj w nim. Widzisz, my czasem, no jakie tutaj ćwiczenie zrobić? Co tam wymyśleć? Trwaj w tym, w modlitwie.
W takim pogłębieniu, w głębszym życiu. To jest bardzo ważne, ojciec Pio nam to pokazuje. Każdego dnia zrób choć trochę w tej dziedzinie. Choć trochę zrób. Widzisz, żeby trwać na modlitwie, trwać w miłości do Boga, zrobić coś dla miłości do Boga. Dla Matki Bożej. Mario, ja Ci to ofiaruję. Ten obiad Ci ofiarowuję, tą pracę. To, co mam, to trzeba zrobić po prostu. Widzicie? Rób to zarówno w nocy, przy mdłym świetle lampy, w czasie niemocy i jałowości ducha, jak również w dzień, przeżywając radość i zachwycające oświecenie duszy. Ciekawe, widzisz, rób to zarówno w nocy i w dzień. Ciekawe, więc miejsce na modlitwę, oczywiście można znaleźć miejsce bardziej wyciszone, jakieś takie lepsze. A to można zrobić wszędzie. Wszędzie możesz się modlić. Wszędzie możesz się zwrócić do Pana Boga. On jest wszechobecny. W szczególności jest obecny w Najświętszym Sakramencie. Tam jest realnie Jego bóstwo obecne. Ale On cię potrzebuje w swoim istnieniu. On ci daje życie. Daje ci ten dar. Każdą sekundę ci daje Pan Bóg. Widzisz, to jest piękne. To jest piękne. Widzisz, w każdym momencie, nawet teraz jak nagrywam ten filmik, mogę ofiarować to Panu Bogu. Mogę to robić z miłości. I ty oglądając ten filmik możesz, Boże, chcę Ciebie poznać. Chcę być bliżej Ciebie. Chcę być wierny Tobie. W tych trudnych czasach, tej dekadencji, jaka dzisiaj jest. Trzeba sobie to powiedzieć, żyjemy w czasach dekadencji moralnej świata. Ale to piękne, można mu się ofiarować. Można żyć bliżej Niego. Jeżeli możesz mówić do Boga, to już inny cytat ojca Pio, w czasie modlitwy rozmawiaj z Nim, wysławiaj Go. Ciekawe, widzisz, jeżeli my możemy mówić coś do Boga, masz siłę na to, czasem nie mamy. My czasem myślimy, że o ludzie, ja pójdę e, przed Najświętszy Sakrament i co? Ja nie mam co powiedzieć. No nie mam pięknej historii takiej. O, Panie Boże, dziękuję, dzisiaj było taki piękny dzień. I było całe zielone światło i jechałem do pracy. Po prostu nie było czerwonego, szybciej dojechałem. O, pięknie było. I tutaj nikt mi nie zajechał drogi. No, nie mamy często pięknej historii. No nie ma, no. I co? To trwaj w ciszy też. Albo goduj, ale mądrze, żeby nie gadać o sobie, tylko Panu Bogu, do Pana Boga, żeby Go podziwiać. Czemu? Nie, rozmawiaj z Nim, sławię Go. Jeżeli nie możesz mówić, bo jesteś niedoświadczona na drogach poznawania Pana, niech się tu nie zasmuca. A wy już słuchajcie, o, idziesz raz się pomodlić. I co? Nie mamy co powiedzieć. Nie masz doświadczenia jeszcze. Trwaj. Wyznacz sobie ten czas, dziesięć minut, piętnaście minut. A że to było takie trwanie z Panem Bogiem. Widzisz, z Matką Bożą, z Maryją to najlepiej po prostu. Trzeba trwać tak po prostu. To nas przemienia. Powolutku, powolutku Pan Bóg działa stopniowo. Ta łaska, współpraca z łaską Bożą. Trzeba się otwierać na nią, skupiać się na czym. Co mnie, Panie Boże, do, prowadzasz? I tak to później działa. Słuchajcie, nie zasmucaj. Zatrzymaj się u drzwi pokoju na wzór dworzan i oddaj mu hołd. A widzisz, po prostu ciekawe, można tak oddać cześć Panu Bogu.
Oddać cześć Panu Bogu całym swoim życiem. Oddać cześć Panu Bogu, kłaniał się. Jak dworzanie kłaniali się przed królem. To było piękne, jak się czyta wspomnienia tych ludzi, co tam, nie wiem, byli na dworze Ludwika czternastego, czy wielki król Francji. To było piękne. Oni tam byli zadowoleni, że mogą zobaczyć króla. Tak jak w Wielkiej Brytanii dzisiaj tam są zadowoleni ludzie, że mogą zobaczyć tą królową brytyjską. Widzisz, to jest... Albo my jak papieża możemy zobaczyć. Tak samo, widzisz, to jest, to jest ogromna radość. Ludzie, papieża widzę, wow. No, to widzisz, to jest właśnie taka sprawa, że to nas powinno radować, że ty możesz być przed Panem Bogiem. Przed Panem Bogiem. Tak to jest. Co dalej ojciec Pio mówi? Zatrzymaj się u drzwi pokoju na wzór dworze, no oddaj mu hołd. On cię zobaczy. Pan Bóg cię zobaczy. Pan Bóg na ciebie czeka przed Najświętszym Sakramentem. On na ciebie czeka. A <laughs> ja widzę, że na mnie też czeka, więc trzeba pójść, nagram filmiki, trzeba pójść przed Najświętszy Sakrament, pomodlić się tak troszeczkę. Warto być chwilę przed Panem Bogiem. I ciekawe, będziesz mu miła twoja obecność, okaże względy twemu milczeniu. Następnym razem, kiedy cię weźmie za rękę, doznasz pocieszenia. Więc ciekawe, on cię zobaczy, będzie mu miła twoja obecność. Więc ciekawe, Pan Bóg czeka na ciebie. Pan Bóg na ciebie czeka. Ludzie, my czasem, o ludzie, iść, nie iść, czeka na ciebie. Czemu nie odwiedzasz go? Codziennie, słuchajcie, jak my mamy jakichś dobrych przyjaciół, to chcemy codziennie ich widzieć. Tak jak było przecież w dzieciństwie. Mieliśmy tam zawsze jakiegoś kolegę, to się codziennie szło. Tam tego, w piłę pograć, czy tam w inne rzeczy <laughs> tam się robiło. Ale widzisz, chciało się być. Czemu nie być obok Boga? O? To jest piękne. Bo okaże względy twemu milczeniu. Następnym razem, kiedy weźmie cię za rękę, doznasz pocieszenia. Widzisz, ciekawe, okaże ci względy twemu milczeniu. Nie musimy tam mieć pięknej przemowy, jak już to powiedziałem. Nie trzeba mieć wspaniałej, nie wiadomo, historii. O, ludzie, to, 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 to. Milcz. Patrzcie. Była kiedyś taka pobożna dusza, słyszałem, jest taka piękna historia. Bardzo prosta osoba. Bardzo prosta, niewyuczona. Nie skończyła teologii, nie skończyła uniwersytetu i nie wiadomo co. I nie pracowała w wielkiej korporacji. No wtedy to już nie było korporacji w ogóle. Ale słuchaj, ona przyjdzie do kościoła i patrzyła się na Chrystusa. I ktoś się spytał, co ty tam robisz na tej modlitwie? Ja się patrzę na Pana Jezusa, On się na mnie patrzy. To jest piękne. Słuchaj, pomóż temu kanałowi, pomóż nam, bez ciebie ciężko będzie dalej zdobywać duszę Ojca Pio. Żeby inni poznali Go, żeby poznali Jego doktrynę, poznali Jego słowa. Stajesz przed wielką szansą. Czemu? Bo widzisz, ten świat jest ohydny i to jest pomoc. Nabożeństwo do Ojca Pio, poznanie tego wielkiego świętego może uratować Polskę.
Stajemy przed wielką szansą ratowania dusz. Jak to możesz zrobić? Pomagając, zostając podopiecznym Ojca Pio. Wtedy za ciebie też będzie łatwiej uratować twoją duszę. Bo co tydzień będzie za ciebie odprawiona msza święta o łaski i za wstawiennictwo Ojca Pio, bo za wszystkich podopiecznych jest odprawiana takie, taka msza. Jest parę tysięcy takich podopiecznych. To jest piękna sprawa. Eee, no i co? Widzimy się jutro. Pomóż nam zdobywać duszę. Stajesz przed wielką szansą. Sława Maria.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E